Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, którego dosyć jakby nie spodziewałem się, że nagram. <laughs> Słuchajcie, kilka dni temu odpaliłem takiego live'a na zupełnym spontanie, bez miniaturki, bez niczego. Graliśmy sobie w Minecrafta na moim świecie, na którym grałem w 2019 roku, w mojej takiej miniserii Minecraft bez modów. No i na tym live'ie było sporo osób i ktoś zarzucił pomysł, że może nagram odcinek z Minecrafta. Ja wtedy powiedziałem tak pół żartem, pół serio, że 500 łapek w górę pod live'em i ja taki odcinek nagram. I szczerze nie sądziłem, że to się uda, bo i do tej pory jestem zdziwiony, pod tym live'em jest 700 pozytywnych ocen, to jest bardzo dużo. W ogóle bardzo mi na tym live'ie pomogliście, mówiliście mi trochę nowości o Netherze, ponieważ ja zupełnie przegapiłem aktualizację netherową. Także to wydaje mi się, że jest dosyć istotne i bardzo się cieszę, że mi jakby radziliście. Live'ów z Minecrafta będzie więcej, ponieważ ja bardzo chętnie poznam tę nową aktualizację, a z waszą pomocą to będzie na pewno dużo prostsze. No także co? Obiecany odcinek z Minecrafta, nie przedłużam, zapraszam was serdecznie na materiał. Okej, jesteśmy. Powiem wam całkiem szczerze, zjedzmy sobie kotlecika na początek, że chyba dużo bardziej wolę robić, mam w ogóle taką fajną siekierkę zenchantowaną, już wam pokazuję. Tutaj mamy Unbreaking 3, Efficiency 4, to jest właśnie zrobiona siekierka na live'ie. No i potrzebuję brzozowego drewna, bo ojejku, ale ona szybko kopie, masakra. Potrzebuję brzozowego drewna, ponieważ chcę zrobić taką fajną świątynię na wodzie. Powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że Minecrafta dużo lepiej będzie mi się streamowało niż nagrywało odcinki. Wydaje mi się, że możemy zrobić tak, że będę robił live'y z Minecrafta. Oczywiście nie tylko będę z Minecrafta robił live'y, ponieważ nie wiem, czy wy wiecie, ja teraz dosyć często odpalam sobie te live'iki, no nie wiem, jakoś tak dobrze mi się przy nich siedzi po prostu. I na przykład będziemy niedługo kończyli, znaczy już prawie, że skończyliśmy Kingdom Rusha na najtrudniejszym poziomie, znaczy najtrudniejszy poziom trudności. Ja mam zawsze problem, jak to mówię, ale tak, no tak się to poprawnie czyta, najtrudniejszy poziom trudności, ale to brzmi trochę tak niepoprawnie. W każdym razie niedługo będziemy sobie kończyć właśnie Kingdom Rusha, tam też robię serię z jakiegoś horroru, planuję dla was halloweenowy streamek, także wy ten odcinek w ogóle widzicie 30 października, więc to oznacza, że halloweenowy streamek będzie już jutro. Że będzie już jutro, tak mi się wydaje. No jeszcze go na pewno zapowiem na społeczności. W każdym razie wydaje mi się, że mógłbym robić odcinki z Minecrafta na takiej zasadzie, że będziemy coś robili na live'ach, a ja później na odcinkach będę robił jakieś swego rodzaju podsumowanie. Jejku, powiem wam, że siekiera z tą niezniszczalnością, z niezniszczalnością... Ile ja tam mam?
Jejku, przepraszam. Nie mogę zbyt szybko mówić, bo napiłem się przed chwilą dużo gazowanego i po prostu jak szybko mówię, to mi się odbija. A mam dużo energii, bo <laughs> no akurat trochę się energetyka napiłem, no i po prostu nosi mnie niesamowicie, nosi mnie niesamowicie. Nagrywam dla was ten film, jakbyście byli ciekawi, kiedy to 29 października. I ogółem sorry, ja wiem, że miga za mną na kamerze, nie wiem, czy to widzicie takie drobne migotanie, ale ja nie wiem, o co chodzi. Kamera mnie ostatnio mega troluje, ogólnie dużo rzeczy strasznie mnie ostatnio troluje i mój internet, i w ogóle wszystko. No ale to już może nie będę się wam tutaj żalił, szczególnie na odcinku. W każdym razie, tak jak mówię, wydaje mi się, że fajnie by było robić jakieś rzeczy na live'iku i później pokazywać je wam na odcinkach jeszcze, nie? W formie takich podsumowań tego, co się działo na live'ie. Na tym, który był ostatnio, wiecie co, ja bym potrzebował jeszcze może z jeden stack, nie no, tak szczerze to ja potrzebuję dużo więcej niż 3 staki, ale też no nie chcę na tym odcinku tylko kopać, nie? To jest właśnie taka rzecz, która bardziej nadaje się na robienie na live'ach. Jejku, ale prawie w ogóle nie ruszyłem tej siekiery, kozacko. Czy ja zebrałem jakieś sadzonki? No właśnie, chciałbym bardzo pozbierać jakieś sadzonki. Może sobie brzozy posadzę trochę bliżej mojego domku. A może nie, w sumie po co mam je sadzać trochę bliżej, jak to i tak jest giga blisko. Mój domek jest tam. Możecie sobie zobaczyć, jak się prezentuje. No moim zdaniem jest fajny. Moim zdaniem jest fajny. To jest domek, który mieliście okazję obserwować w mojej serii w 2019 roku, słuchajcie. Więc już roczek temu, no kawałek czasu minął. Zjedzmy sobie arbuza, bo jestem już trochę głodny. Nie mówię, że jakoś to jest specjalnie... Aha, nie mogę go Serio? Nie. A dobra, nie jestem głodny. Jejku, jakieś przewidzenia, powiem wam. W każdym razie, rok czasu to nie mówię, że to jest jakoś długo, bo w sumie ja na YouTubie jestem od 2012 roku, więc tak naprawdę ja nagrywam filmy już 8 lat, ale no wiem, że dla niektórych, no sporo z was mi pisze często, że pod filmami sprzed roku, że oj, pamiętam jak to oglądałem, ale to było dawno, nostalgia czy coś takiego, nie? No dla mnie rok to nie jest jeszcze tyle czasu, żeby to była jakaś nostalgia czy coś takiego, ale to już jakiś czas temu było, nie? No sporo rzeczy w Minecrafcie się w tym czasie na pewno zmieniło. Ogółem to tak, myślę, że powinienem stąd zawijać, bo ja tak jak mówię, no ja tej gry nie ogarniam, tak całkiem szczerze wam powiem. Znaczy ktoś powie, jak można nie ogarniać takiej prostej gry? No to nie jest tak, że nie umiem w to grać, no bo chyba w to każdy potrafi grać, ale no jest kilka takich mechanik, na przykład, wiecie, Minecraft ma takie sterowanie specyficzne, nie? Nie biega się shiftem, w większości gier biega się shiftem. <laughs> Tu mam w ogóle bardzo duże pole i myślę, że można by coś z tym zrobić. Oj, ty koleżko, dobrze, że jest...
O jest, no właśnie, zaklinowałem się na przykład, o tym mówię, nie? <laughs> O tym mówię, powinienem jak najszybciej biec do domu. Pokażę wam przy okazji ten domek, bo być może ktoś nie oglądał serii w 2019 roku mojej i może tego nie wie, <laughs> jak to tu teraz wygląda. Zebrałem te 3 staki? Nie, zebrałem ledwo. Tutaj są krówki generalnie. Tutaj jest... Dom generalnie składa się z dwóch pięter i podziemia. Te fontanny tutaj, mega to wygląda moim zdaniem. Więc tak, to jest pierwsze piętro i tu w sumie nie ma nic. <laughs> Chyba tu jest taki balkonik, taras na tę łączkę. Dlatego aż mnie kusi, nie wiem, tu jakąś piramidę zrobić, nie? Ale póki co, ja bardzo chcę z przerobionego drewna brzozowego tu postawić świątynię na bagnach, bo nie wiem, czy widzicie, tutaj są dosyć duże bagna i bardzo chciałbym postawić tutaj świątynię. Tutaj generalnie jest piętro, jakiś enchanting, no trochę bajzel, nie ukrywam. Taki daszek fajny. No i jedyna bezpieczna część, bo niestety tu nie ma drzwi. <laughs> To jest tutaj. Jedyna taka w miarę bezpieczna część i tutaj oczywiście jest również łóżko i tak to u mnie wygląda. Póki co nic w sumie rewelacyjnego jak na 11 odcinków, ale to właśnie dlatego, że wtedy jak grałem w Minecrafta, to głównie grałem, też się tak pamiętam wtedy złożyło, że grałem na serwerze z kumplami, chociaż ja tam też jakoś zbyt dużo nie grałem, tak szczerze, ale no chodzi o to, że większość rzeczy robiłem po prostu na odcinkach, a prawda jest taka, że jak się, no wiecie, odcinki są trochę krótkie, no nawet jak robię odcinki po 40 minut, no to bez sensu, żebym, wiecie, robił odcinek jak kopię, właśnie poniekąd robię taki odcinek, <laughs> ale no cóż, jak kopię brzozy, nie? No to jest trochę bez sensu, a na live'ie to zawsze można zrobić, bo o, tutaj mam takie wyjście. O, widzicie, jak fajnie. Tutaj na live'ie zawsze można to zrobić, bo przejedziemy się tam, pokażę wam co jest. Bo o ile to działa teraz, bo nie pamiętam, to bardzo długo u mnie nie działało. <laughs> Na live zawsze, wiecie, jest jeszcze jakaś interakcja z czatem i no jakby takie rzeczy robi się po prostu dużo lepiej. Tak to u mnie wygląda. Chyba tam się teraz nie da dojechać, z tego co pamiętam, czy... No oczywiście, że się nie da, ja tego nie naprawiłem finalnie. Ja nie mogę z tą kolejką, powiem wam. Co to jest? Aha, dobra, to jest szkło. Ja się zacząłem zastanawiać, co tam jest na tym domku, a to jest szkło. Dobra, wracamy. To wam nie pokażę, co tam jest. No po prostu tam mam farmę. Możecie sobie zajrzeć, znaczy farmę. Farma? No nie wiem, no w każdym razie coś tam sobie hoduję. I... Hoduję, czy... Nie no, uprawiam, coś sobie tam uprawiam. No nieważne, mniejsza o większe.
Tak czy owak, tak to u mnie wygląda aktualnie. No tak jak mówię, będę chciał tutaj coś robić. Będę chciał, też możecie pisać propozycje w komentarzach. Możecie pisać propozycje w komentarzach. Ogółem już jest dosyć sporo pomysłów. Przede wszystkim muszę dokończyć te tory, bo znowu o tym zapomniałem. A tak jak widzicie, no to jest jakiś wolny żart, to co się dzieje teraz z tymi torami. W sensie no po prostu mam złote buty, bo byłem w Netherze. Nie mam nowego renderu, jeśli chodzi o Nether, ale mam nowych NPC-ów. Pisaliście mi, żebym poszedł też kawałek dalej. Portal do Netheru mam tam na dole, schowany za ziemią. Jeśli chodzi o jakieś kopalnie, no to mogę wam od razu pokazać. Tylko wiecie co, do kopalni nie ma co brać zbyt wielu rzeczy, a ja już biorę zbyt wiele rzeczy. No ale dobra, trudno, moja strata, pokażę wam. Nic ciekawego. Gdzieś tu słychać zombiaki. A tu pamiętam, zawsze tu było słychać gdzieś zombiaki. W sumie nic ciekawego. Kopalnia raczej nie jest <laughs> szczególnie taka w żaden sposób przyrządzona. Nie jest chyba czymś super ciekawym. Kopię się chyba w każdą stronę, tak szczerze. I tu, i tu, i tam. Szukam sobie diamentów i znalazłem ich bardzo mało. Tak całkiem szczerze, znalazłem ich mega mało. Kopię metodą, którą wy mi poleciliście, czyli jakby jeden no, tunel, dwie kratki odstępu i kopiemy, nie? Coś w tym stylu. Dwie kratki odstępu i kopiemy w ten sposób. I jestem na dobrym piętrze, to wam od razu powiem, że jestem na dobrym piętrze, bo jesteśmy na 11, więc to jest tak jak mi mówiliście na live'ie, to powinno być dobre pięterko do szukania diamentów. Może... Nie no, kilofem kopanie tego to <laughs> masakra, nie tego gravelu, ale nie chce mi się zmieniać na jakąś inną rzecz. Ciekawe, szkoda, że nie da się wziąć, wiecie, w jedną rękę łopatę, a w drugą rękę na przykład kilof. To było całkiem ciekawe. I powiem wam, tak jak widzicie, konsekwentnie kopałem tutaj i w tym tunelu, w całym tym tunelu, który tu widzicie, nie znalazłem ani diamentu. Ani jednego. W całym tym tunelu, tym tutaj, nie mówię o tamtych, które wam pokazywałem, i w tych wszystkich miejscach tutaj nie znalazłem ani złamanego diamenta. Ani jednego. Ani jednego w całym takim wielgachnym tunelu nie było nic. Tutaj coś kopałem, a to są jakieś rudy, ale nie, wiecie, nie, w sumie mogę wykopać ten węgiel, zawsze to trochę expa, a mi niewiele brakuje do 30, a na 30 oczywiście będziemy mogli dalej sobie enchantować. No i również poza tym węglem, wiadomo, zawsze fajnie, no zawsze to przy węglu może być jeszcze coś, nie? Nigdy nic nie wiadomo i zawsze, zawsze to fajnie.
O, tu chyba już mi się znudziło kopanie tych tuneli. W ogóle była taka książka Tunele, znaczy pewnie dalej jest, nie wiem czy kojarzycie. <laughs> Ona to miała kilka części tunele, otchłań, coś tam takiego było. No więc taki mega przypał, nie ma żadnych diaksów, chyba że są, a ja nie znalazłem. Słuchajcie, z racji, że nagrywam przy okazji taki chillowy odcinek, to dajcie znać, czy dzisiaj live'a nie chcecie z Minecrafta. No jutro halloweenowy live, no to z Minecrafta na pewno nie będzie. Pisaliście mi, że chcielibyście FNAFa na halloweenowym live'ie i w sumie może to zrobię. Jednocześnie chciałem, w sensie może sobie we FNAFa pogram, bo i tak już go od jakiegoś czasu mam kupionego na Steamie, a tak się złożyło, że nie miałem okazji nigdy w niego zagrać, więc why not, why not? <laughs> Nigdy w niego nie grałem, nie oglądałem żadnych filmów, więc wydaje mi się, że to może być całkiem ciekawe, nie? Taki FNAFik na live'ie, ale to nie wiem, to już zależy od was. No i słuchajcie, no mam nadzieję, że ten live ogólnie wypali, bo no ostatnio z moim internetem jest różnie. Znaczy, nie wiem, czy z moim internetem właśnie, czy to YouTube mnie czasem nie troluje, ale no to wiecie, no niestety, nie mam jak tego inaczej sprawdzić, jak po prostu porobić kilka live'ów i zobaczyć, czy one dobrze działają, czy nie. Generalnie, moi drodzy, też, skoro już nagrywam dla was odcinek, to możecie mi proponować jakieś shaderki w... O, tu jeszcze mamy trochę węgla. Uuu, hello! Hello! Możecie mi proponować jakieś shaderki? Czy ja tu byłem kiedyś? Czy to w ogóle jest jakaś jaskinia, czy to jest po prostu lawa? Nie, no to jest jakaś jaskinia. O, nigdy tu nie byłem. Myślałem, że diamenty znalazłem. Oj. Żeby mnie zara nie przyfajczyło, co? No dobra. Ogółem nie lubię, wiecie, jak się zalewa lawę, to zaraz potem jest przypał, w sensie robi się strasznie ciemno. Dobra, pójdźmy sobie może jakoś tak. Nad sobą się nie kopię. O, złoto. Okej. No to całkiem ciekawe miejsce, nie? Fajnie, że złoto, bo jednak przydaje się do handlu z... Wiadomo, tam w neterze, nie? To też w ogóle dzięki wielkie, bo to wy mi daliście tę radę <laughs> z tym handlem w neterze, za co mega dziękuję. No dobra, nie, to nie wygląda w ogóle na jaskinię, chociaż tam coś się niby dzieje. Ja zawsze mam przy sobie wiaderko z wodą, więc no co, niech się stanie ciemność. <laughs> No niestety. Dobra, możemy sobie tę wodę zebrać.
Możemy sobie tę wodę zebrać, no i wykopać jeszcze. Tu jest w ogóle jeszcze żelazo, też bym sobie przygarnął. Ale chcę zobaczyć jedną rzecz. Jak ta lawa... O właśnie, bo tam jest... To wygląda tak jakby... Nie, no okej. Cyk, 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 cyk. Okej. Dużo żelaza. No żelaza jest w tej grze co nie miara, co nie? Nie ma co ściemniać, że żelaza w tej grze to akurat jest co nie miara. Dobra, wywalmy sobie trochę rzeczy. Dajcie znać ogólnie, czy live'ika dzisiaj byście z Minecrafta nie chcieli. Nie wiem, myślę, że możecie zostawić symboliczną jakąś łapeczkę w górę pod filmem czy coś. Nie musicie pisać komentarza. Ja po prostu, jak zobaczę, że jest hype na Minecrafta, to ja chętnie go nagram, nie? Bo mi się jakoś tak też dobrze to streamuje. No jak się cieszę się jeszcze, że wam się podoba, nie? A no live'iki z tego są dla mnie takie guilty pleasure, nie? Chciałoby się powiedzieć. No dobra, no. Wygląda na to, że nie ma tu nic więcej, nie słyszę żadnych odgłosów, więc wygląda na to, że nic tu więcej nie ma. Co najwyżej ten węgiel możemy sobie wykopać, ale to w sumie i tak nie jest mi za bardzo potrzebne. Na tym save'ie nie pokonywałem jeszcze żadnego smoka, kresu czy coś w tym stylu. Ja w ogóle nie wiem, <laughs> czy ja bym go pokonał, tak szczerze, czy to nie jest za trudne wyzwanie. No ale dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Takie troszeczkę przypomnienie sobie starych czasów, <laughs> kiedy to Minecrafta nagrywałem. Nie, żebym nagrał go jakoś dużo wtedy. <laughs> Też warto to od razu powiedzieć, że wcześniej tych odcinków to też za dużo nie było z tego Minecrafta. Akurat na tym save'ie to było może z 9 odcinków, no ale to właśnie też dlatego, że ja się w tym 2019 roku trochę przejadłem Minecraftem, w sensie no dużo w niego zacząłem grać i na różnych światach i zaczęło mi się trochę nudzić. <laughs> Dlatego też później przestałem z odcinkami. No niestety liczyłem, że może jakieś diamenciki wpadną, ale nic. Ja wam, moi drodzy, życzę miłego dnia. Słuchajcie na elekcjach, jeżeli to oglądacie na elekcjach jeden z drugim. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Minecrafta, albo dzisiaj na live, o ile będzie, tego jeszcze nie wiem. No i co? Pa, pa! Do następnego.